Nie no, muszę wam pokazać. Wiecie, jaki ja dostałam prezent z tego wydarzenia? Ja myślę, że tutaj mało osób wie, co to jest za firma, ale jestem w szoku. Patrzcie, jaki zegarek ja dostałam. To jest niesamowite dla mnie, naprawdę. Takiego prezentu to ja jeszcze nie dostałam, nie wyciągnę go teraz. Wow, naprawdę. To jest mega mocne i mega za to dziękuję, naprawdę. Przyjeżdża do mnie dzisiaj mój siostrzeniec, więc pobudeczka poszła, jadę do sklepu kupić jakieś rzeczy. I pierwszy raz będę miała pod opieką dziecko. Dwa dni. Ale mam zaplanowane wszystko. Co może pójść nie tak? Nic. Wszystko jest zaplanowane. Wszystko. To będzie wspaniały weekend dla niego i dla mnie.